W Bielawie trzeciego maja zapraszamy wszystkich do Parku Miejskiego. Organizujemy wspólnie z Zespołem Ośrodków Wsparcia wydarzenie, które nazwaliśmy Trzeciomajowy Piknik Międzypokoleniowy. Jest to połączenie dwóch wydarzeń. Jest to połączenie Święta Konstytucji trzeciego maja z obchodami stulecia nadania praw miejskich miastu Bielawa.
Co się podczas tego pikniku będzie działo, bo pewnie coś na scenie i pod sceną.
Wiele atrakcji, od dmuchańców za darmo dla dzieciaków, przez program artystyczny, który się rozpocznie już o godzinie czternastej i potrwa aż do dziewiętnastej trzydzieści. Wielu wystawców, partnerzy, którzy z nami będą również wspierać to wydarzenie, i policja się zapowiada, i Ochotnicza Straż Pożarna, więc masa atrakcji i dla mniejszych, i dla starszych.
Na scenie zobaczymy co?
A na scenie zobaczymy chociażby zespół Poloneziaki z specjalnym programem z okazji Święta Konstytucji trzeciego maja, ale takim głównym magnesem, który chyba przyciągnie uwagę najmłodszych mieszkańców naszej Bielawy i też z całej okolicy, jest to grupa ze Centrum Uśmiechu, znani z YouTube'a, ponad kilka milionów wyświetleń, hity znane każdemu dziecku, hity takie jak Inspektor Ogórek, czy Gruszka, albo Olimpiada na Sportowo. Myślę, że dzieciom nie muszę tego reklamować i, i przedstawiać, a rodzice jak się tylko wsłuchają i zechcą sprawdzić, co to za ekipa nas odwiedzi, pewnie ze swoimi pociechami właśnie trzeciego maja do parku w Bielawie przybędą.
Oprócz tych występów, co jeszcze?
Oprócz tych występów zespół muzyczny pięć M, również Senior Plus, Zespołu Ośrodków Wsparcia. Odbędą się również zawody, potyczki na sportowo międzypokoleniowe z udziałem rodziców i dzieci z, ze szkół tutaj bielawskich, ale zapowiedział się również Z H P, oddział Dzierżoniów, będą również animacje patriotyczne dla najmłodszych.
Czyli czego potrzeba? Chyba pogody najbardziej.
No mówią, że w majówkę będzie czterdzieści pięć stopni tutaj u nas. Pierwszego maja piętnaście, drugiego maja piętnaście i trzeciego piętnaście. I piętnaście to wcale nie taka zła temperatura, ważne, żeby nie padało i nie wiało, i myślę, że nasz program artystyczny i nasz program naszego wydarzenia zachęci wielu mieszkańców i będą z nami obecni i będą świętować.